Cześć, witajcie, jesteśmy na Silesia Ring. To jest trzecia runda Alpine Challenge by Alpine Pietrzak. Siedmiu zawodników w Alpinach A110 rywalizuje po najnowocześniejszym torze wyścigowym w Polsce, Silesia Ring, 3,6 km długości i 15 zakrętów.
Mamy bardzo ładną pogodę od samego dnia. Miało padać, nie padało, udało się. Opony na deszcz zostały w samochodzie, nie trzeba było zmieniać.
Rywalizacja jest bardzo zacięta. Każdy z zawodników Alpine Challenge pokona ponad 150 km po torze. Tutaj dzisiaj na Silesia Ring. Ogromna dawka adrenaliny, ogromna dawka też wiedzy i doświadczenia oraz możliwość poznania, co tak naprawdę A110 potrafi. Do przerwy najszybszy jest kolega Buga Motorsport. Stał się już liderem Alpine Challenge. Dzisiaj z czasem 1:54, ale tuż za nim dwóch zawodników z niemal identycznymi czasami 1:56 to jest Mozy i Bart. Na czwartą rundę Alpine Challenge by Alpine Pietrzak zapraszamy Was do czeskiej fabryki adrenaliny, a dokładnie na tor Brno. Jesteśmy tam 19 sierpnia.